Wydział Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego. Właściwie możemy powiedzieć, dlaczego mamy rozmawiać o jakimś wydziale, nawet najlepszej uczelni w Polsce, ale, no ale właśnie ten wydział obchodzi swoje stulecie, a właściwie stulecie tego wydziału na ulicy Hożej sześćdziesiąt dziewięć. Dziś na ten temat chciałbym porozmawiać z fizykiem, z profesorem doktorem habilitowanym Andrzejem Hennelem, właśnie z Wydziału Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego. No, tak się szczęśliwie składa, że obaj ukończyliśmy studia na tym samym wydziale. No to pytanie w takim razie, czy rzeczywiście stulecie Wydziału Fizyki na Hożej no, jest warte wspomnienia?
Uważam, że jest warte, dlatego że fizyka jest tym działem nauki, który w czasie ostatnich stu lat, a o tylu rozmawiamy, odegrał gigantyczną rolę w rozwoju naszej cywilizacji. Jeżeli Państwo wezmą do ręki smartfona, to tam jest niesamowita ilość ciekawych rozwiązań fizycznych. Jeżeli cofniemy się w czasie, to to będziemy mieli oczywiście jego poprzedników, będziemy mieli duże ekrany telewizyjne, ale i kineskopo-, kineskopowe telewizory, a wcześniej będziemy mieli odbiorniki radiowe, jeszcze lampowe, będziemy mieli loty kosmiczne, będziemy mieli bomby atomowe. No, powiedziałbym, nasza cywilizacja w sposób dramatyczny uległa zmianie przez kolejne odkrycia fizyków i ci fizycy od stu lat rzeczywiście pracują na Uniwersytecie Warszawskim. Na Hożej już nie sto lat, bo przed kilku laty przenieśli się na Pastera, ale w każdym razie w Warszawie. Wśród nich było wiele bardzo wybitnych indywidualności. Szereg osób było podawanych do nagród Nobla, w tym profesorowie Danysz i Pniewski, profesor Infeld, być może jeszcze inni, o których się dopiero dowiemy, kiedy zostaną ujawnione kolejne, kolejne nominacje. Laureat, nie laureat, tylko doktor fizyki z Uniwersytetu Warszawskiego otrzymał pokojową Nagrodę Nobla Józef Rotblat. Także jest tam bardzo wiele interesujących postaci i wybitnych naukowców.
Nasi naukowcy, właśnie ci fizycy z Hożej, brali udział w ważnych badaniach, na przykład prowadzonych w CERNie, czyli w ośrodku pod Genewą, gdzie również brali udział w pracach, za które została przyznana Nagroda Nobla. Reprezentantem był Carlo Rubbia, ale przecież za te bozony W i Z zero tam w tych pracach brało udział około stu naukowców, w tym także fizycy polscy.
No niestety publikacje cząstkowe, jak to się mówi, są takie, że lista autorów czasami zajmuje więcej niż jedną stronę. Osobą jeszcze wartą wymienienia, która była bliska Nobla, jest profesor Andrzej Trautman. Bo nie wiem, czy Państwo wiedzą, że Einstein osobiście nie bardzo wierzył w fale grawitacyjne i również nie wierzył w nie jego bliski współpracownik Leopold Infeld. Tymczasem młody Trautman, kiedy pisał swój doktorat, to jednak doszedł do wniosku, że fale istnieją i później dowodził tego w wielu kolejnych publikacjach. Kiedy była teraz Nagroda Nobla za odkrycie fal grawitacyjnych, dostało ją dwóch eksperymentatorów i część ludzi liczyła na to, że, że tym trzecim mógłby być Andrzej Trautman. No niestety nie, nie został, ale jest to postać, która niewątpliwie odcisnęła swoje piętno na fizy-, fizyce teoretycznej.
Dzisiejsze prace, które są prowadzone na Uniwersytecie Warszawskim, właśnie na Wydziale Fizyki, czy one też odgrywają taką ważną rolę w, chociażby we współczesnej technice, we współczesnych zastosowaniach, albo po prostu w tym, że lepiej, czy lepiej znamy budowę materii?
Mamy wybitnych astronomów, wśród których na przykład byli również ludzie podawani do Nobla, niestety już nie żyjący. Mamy wybitnych biofizyków, którzy, proszę Państwa, to są biofizycy, biochemicy, to trudno rozdzielić, ale w każdym razie to wyrosło z Wydziału Fizyki, którzy w tej chwili na przykład syntetyzują bardzo wyrafinowane leki. Mamy oczywiście grupę cząstkowców pracujących, tak jak pan redaktor mówił, w CERNie. Mamy wreszcie fizyków ciała stałego. No problem w tym jest, że za naukowcami szykującymi nowe materiały półprzewodnikowe, nowe warstwy, nowe struktury, nie ma w Polsce przemysłu, który byłby w stanie to wykorzystać. Także tutaj jak gdyby zastosowania Państwo widzą niestety nadchodzące z innych krajów, ale są prace, które odgrywają istotną rolę w tym wszystkim. Także generalnie rzecz biorąc, fizyka warszawska jest na bardzo wysokim poziomie. Jeżeli popatrzymy na Europę, to jedynym uniwersytetem, który jest porówny, na porównywalnym poziomie w tak zwanym szanghajskim, szanghajskiej klasyfikacji, to jest Uniwersytet Moskiewski. Natomiast inne uniwersytety z tej samej półki to już trzeba patrzeć w kierunku zachodnim. Ani w kierunku południowym od Warszawy, ani w kierunku wschodnim nie ma żadnej innej uczelni o porównywalnym poziomie.
Nasi naukowcy wielokrotnie współpracowali z laureatami Nagrody Nobla. Profesor Dominik współpracował z Szarpakiem, inni pracowali ze wspomnianym już Carlo Rubbią, jeszcze inni tworzyli całe, całą fizykę antycząstek czy antymaterii, czyli rzeczywiście mamy się czym pochwalić.
Chorza w swoich dziejach wyprodukowała tak wielką liczbę świetnych fizyków, że oni de facto nie, nie, mieś-, nie zmieściliby się tutaj. Były różne powody ich emigracji. Jednym z ważnych powodów był niestety marzec sześćdziesiąt osiem. Niektórych kolegów teraz na tych uroczystościach zobaczyłem po raz pierwszy od sześćdziesiątego ósmego roku. Później był stan wojenny. I ostatecznie mogę powiedzieć taką rzecz. Nie ma na świecie żadnego ważnego ośrodka fizycznego, w którym nie byłoby fizyków z Hożej.
No warto tu może jeszcze powiedzieć o jednej dziedzinie, mianowicie nasi fizycy teoretycy, wspomniany już profesor Infeld, wspomniany, wspomniani tutaj profesor Trautman, profesor Infeld, inni, ale pan, może warto przypomnieć, że ważnym teoretykiem był profesor Adam Sobiczewski. Profesor Adam Sobiczewski, który współpracował między innymi z profesorem Oganesianem, który stworzył najcięższe jądra pierwiastków, jakie w ogóle znamy, sztucznych pierwiastków. Ten pierwiastek zresztą się nazywa Oganeson, ale do jego powstania ważny, przyczyniła się teoria zbudowana właśnie przez profesora Sobiczewskiego. Zresztą był również bardzo ceniony w Darmstadt, gdzie też prowadził prace teoretyczne, które umożliwiły stworzenie pierwiastków tych bardzo ciężkich. Także to jest wielka postać.
jedenastego i dwunastego września odbyła się uroczystość na Wydziale Fizyki, już nie na ulicy Hożej, tylko na Pastera.
Ale tam już, przepraszam bardzo, tam jest ulica Nowa Hoża.
No tam jest taka mała uliczka Nowa Hoża, symboliczna rzeczywiście między budynkami, ale budynek jest przy Pastera. Tak czy inaczej, zaproszeni byli goście z całego świata. Na sali było około dwustu kilkudziesięciu, trzystu ludzi, ale podłączonych przez internet było ponad tysiąc. Głównie zresztą absolwentów uniwersytetu, absolwentów Hożej. I jako mówcy byli zaproszeni goście z zagranicy. Niektóre wykłady zresztą odbywały się zdalnie, bo profesor ze Stanów Zjednoczonych nie mógł jednak przyjechać.
Tak samo profesor, była pracownica Hożej, obecnie pracująca w Tel Awiwie, ale wielu gościom z, blisk-, z bliższej części Europy udało się przyjechać. Byli to czasami właśnie ci emigranci marcowi z sześćdziesiątego ósmego roku, którzy już teraz są emerytowanymi profesorami różnych uczelni na świecie. I muszę powiedzieć, że prze-, przesiedziałem całe dwa dni i szalenie to było i wzruszające, i interesujące, bo jeżeli gość z zewnątrz omawia dzieje danej tematyki, danego zakładu, to ma taki specyficzny, specyficzny punkt widzenia.
Ja może tutaj jeszcze wspomniałbym o jednym kierunku badań, który był prowadzony na Uniwersytecie Warszawskim, mianowicie badania neutrin. Pani profesor Danuta Kiełczewska, która pracowała między innymi w detektorze Kamiokande i współpracowała z ludźmi, którzy naprawdę tworzyli tę wielką fizykę neutrin. Także mamy się czym pochwalić i dlatego tych, którzy mogą, zachęcam do obejrzenia czy zajrzenia na stronę Wydziału Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego, gdzie można znaleźć wiele ciekawych materiałów dotyczących prac fizyków. A panu, panie profesorze, bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę i zapraszam państwa, widzów i słuchaczy Ciekawizji, na kolejne rozmowy z ciekawymi ludźmi.